Zadanie ósme z serii pewniaków maturalnych jest to zadanie zamknięte za jeden punkt. Na ile sposobów z talii liczącej 52 karty można wylosować 3, a wśród nich dokładnie jednego asa i jedną damę. Tego typu zadanie rozwiążemy sobie, korzystając z reguły mnożenia. Mamy wylosować 3 karty, a więc będziemy rozrysowywać sobie 3 miejsca. Pomiędzy oczywiście wrzucamy sobie mnożenie. No i teraz wystarczy ustalić, co ma na tych miejscach stać. Wiemy, że mamy wylosować dokładnie jednego asa, dokładnie jedną damę oraz że trzecia karta nie może być asem ani damą. No bo skoro mamy wylosować dokładnie jednego asa i dokładnie jedną damę, a te karty już umiejscowiliśmy, no to tutaj musimy umiejscowić kartę, która będzie kartą dowolną, ale nie asem i nie damą. Ok, no i teraz tylko wystarczy ustalić, ile takich poszczególnych kart mamy w naszej talii. Talia liczy 52 karty, jest to taka standardowa talia, a więc z każdego rodzaju, z każdej figury mamy po 4 karty. W takiej talii mamy więc 4 asy, 4 króle, 4 jopki i tak dalej. No więc możliwość wylosowania asa będzie wynosiła tutaj 4, czyli zapisuję sobie czwórkę, no bo tyle mam elementów tak jakby sprzyjających mojemu zdarzeniu. Dalej mam damy. Dam jest dokładnie tyle co asów, więc też tutaj stawiam sobie czwóreczkę. Mam więc już 4 razy 4, no i teraz wystarczy ustalić, ile będzie dowolnych kart, ale takich, które nie są asami i nie są damami. Żeby to zrobić, wystarczy od 52 kart odjąć te 8, które już tutaj wcześniej użyliśmy i to daje nam 44 karty. Teraz wystarczy tutaj te liczby pomnożyć razy siebie. 4 razy 4 razy 44, co daje nam 704 sposoby. Prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu będzie więc odpowiedź B.